No i siemanko, siemaneczko, witajcie w kolejnym filmie. Właśnie mamy na zaczepie nowy nabytek, który wczoraj składaliśmy, czyli w sobotę 8 marca do 24 z chłopakami z Usarii, żeby tylko to zrobić. No mieli duże opóźnienie, maszyna miała być na luty i wyszło jak to wyszło. Jest na marzec, 8 marca. Także już mamy jakąś tam sporą obsuwę, ale co zrobić? Będą się musieli jakoś zrewanżować za to opóźnienie. I co, ruszamy. Ruszamy do pierwszego klienta i zobaczymy, jak to będzie szło nowym sprzętem. Jest trochę ulepszeń. Ciekawie, czy będą działały tak, jak powinny. No, hamulce, jak widać, sobie wzięliśmy na dwie osie. Standardowo. Jeszcze kilku rzeczy brakuje w maszynie. Też mają nam dostarczyć w możliwie najszybszym terminie. I co, ruszamy. Więcej Wam będę dogrywał na miejscu. Także sezon uważam za otwarty. Jestem ciekawy, co nas czeka z nową maszyną. No z tych rzeczy, które jeszcze są do zrobienia, to między innymi będziemy mieli jakieś stare przekaźniki od jakiejś, nie wiem, starej maszyny. Bo nowe jeszcze nie dojechały. Przedni i te boczne. Jedynie ten malutki jest tutaj nowy. Wsiadam do kabiny, pokażę Wam jedną fajną ciekawostkę, nowostkę. O, z nowości mamy taki tutaj komputerek. Ja akurat lubię takie bajery, więc podoba mi się to. No i jest jeszcze dużo zmian odnośnie sterowania. Jest inny rozdzielacz całkowicie. Inny łańcuch zgrzebłowy, inny bęben. Jest naprawdę dużo zmian w porównaniu z naszą poprzednią maszyną. No, nawigację sobie wczoraj zrobiliśmy. Sygnał RTK już jest. I zobaczymy, jak to będzie wszystko pracować.
Pierwszy ruch. Pole uprawione wczoraj. Kamienie jakieś widać, więc jest ok. Już pierwszy kamień mamy w zbiorniku.
Trzeba trochę ciągnąć do góry podnieść, bo cały czas się ciągną po ziemi.
To dawaj, od razu idziemy podnieść. I prędkość się porównuje z tym?
2 metry.
Jak masz A1.
No tu 2, 3.
To dawaj, podniesiemy to ciągło. No to jak dojdziemy do załamania pola. No i tak to właśnie wygląda. Ciekawie, zaraz sprawdzimy tą prędkość, czy się porównuje z ciągnikiem z tego GPS-a maszyny.
No ile?
Co?
Bo tu pokazuje, no tak.
A, no jest prawie idealnie, tak, 2.0.
No.
Tam też mamy 2. Trochę czasami. Teraz pokazuje 2.2, 2.1, a tu 2.0 u nas cały czas. Trochę ten GPS będzie tak mieszał. Chyba twardszego trochę złapałeś, bo zobacz, co tak było.
Tak, bo tu było chyba to zjeżdżone, wiesz?
Tak. No i pierwsze, co zrobię, to pokażę wam, ile jest kamieni w zbiorniku po przejeździe do takiego odcinka małego. No powiem wam, że sypie. Sypie tu kamień. No, od razu wam pokażę, zbiornik jest dużo większy. Ta rura jest też wyżej przyspawana i jest taka zabudowa do samego bębna, że bęben powinien pchać te kamienie dalej. Powietrze już gdzieś tam syczy, słychać.
No przekaźniki, zobaczcie, stare. Tutaj trochę zmian na flansze takie. To mi się wydaje, że będzie na duży plus, bo często tutaj się urywały te wałki. Teraz wystarczy będzie flanszę zmienić i od nowa. A nie przebijać cały wałek przez te wszystkie skrzynki i wymieniać. No i tu mamy też zbiorniczek, manometr i dwa siłowniki takie napinające łańcuch. Tam mamy pompkę do nich, którymi można delikatnie właśnie napinać łańcuch i ten łańcuch będzie pracował cały czas do 2,5 bara. Tak producent zaleca. Wzięliśmy sobie też opcję z ażurową podłogą. To taka nowość jest. Tego jeszcze nie robili. I zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać. I tutaj bęben. Bęben ma zagęszczone oczka i wokół siebie ma takie pierścienie z blachy 4 mm. No mi się wydaje, że akurat ten bęben będzie dużo lepszą sprawą, dużo lepiej będzie odsiewał. Więc też będzie można pracować w mokrzejszych warunkach oczywiście. No i z przodu teraz są grubsze zęby, 15, z tyłu są 12 i są z tyłu zagęszczone, także też opór będzie większy dla ciągnika w tym nowym układzie. No ale zobaczymy, jak to będzie wychodzić dalej. Jedziemy, jedziemy dalej. Pierwsze okrążenie. Trochę rzepaku nałapało tutaj z tej strony, bo to chyba rzepak był na tej części pola. Ale tak to idzie w miarę okej. Coś jeszcze gdzieś tam w skrzynce jednej obciera, będziemy musieli zaraz zobaczyć. Coś nadal nie łączy chyba. Że pierwszy zbiornik premierowy. Chciałem zobaczyć, ile tego jest z tego zbiornika, bo ten zbiornik jest troszkę większy niż poprzedni. Zaraz zobaczymy.
No coś hałasuje tutaj w tej skrzynce na początku. Ząb chyba gdzieś obciera.
Co?
Ząb chyba gdzieś obciera.
Wyślizg.
No wyślizga się, wyślizga się.
Jeszcze 60 ponagrywa. Tak,
Zaraz nagramy.
Kompleksowe przerabianie 60.
Robicie? A i macie na ten, drugą kategorię, tak?
Tak.
Zobaczcie teraz.
Do środka nie nagrywaj, bo...
Napęd dołożony. Co tu jeszcze macie ciekawego?
No taka pompa.
Pompa hydrauliczna.
Zetora pompa.
Zbiornik powiększony. Ile litrów?
100 litrów.
100 litrów? O, to już można pół roku jeździć.
No, ale na tej pompie sporo mniej pali od Zetora. Jest to duża różnica.
Aha. Pompa od Zetora. I tutaj jest zbiornik na olej hydrauliczny. Też przerobiony ze zbiornika od kompresora. No i elegancko.
Kolektor pod turbo. <laughs>
Ale turbo nie ma.
No nie ma jeszcze. W planach.
Ale w planach jest turbo. Wygląda to ciekawie. I z tą przyczepą jeździ na stałe, tak?
No, 12 ton pszenicy.
Tak? Ciągnie?
Znalazł bez napędu to nie dałoby rady.
No wiadomo.
Oponki zjadła przez 6 lat. Na razie do tej pory był główny, no to dostawała do 30 hektarów prawie, nie?
A to nowe były. No.
Oblatywała, no to miała co robić. No teraz będzie miała lżej trochę.
Jako pomocniczy.
Tak, teraz tylko opryskiwacz, siewka, kombajn ziemniaczany.
A i tu będzie ziemniak.
Tak.
Ja musimy to chyba rozkręcić, bo coś tam... Jak się zagłębi, to jest ok, ale na pusto
Mhm.
coś tam szumi. A tutaj co jest ustawione? Przepływ?
Tutaj?
Tam na tym, na tej podziałce tam.
To jest dzielnik ciśnienia, daje, część daje na wspomaganie, a reszta hydraulika zasuwa.
Aha. No, no. Aha, okej, okej. Czyli jakby, no wiem, priorytet ustawiony jest.
No, no. No i śmiga fajnie na razie.
Śmiga fajnie. No dobrze.
Kochani, jak trochę jeżdżę po tej Polsce, to powiem wam, że takiej stacji jeszcze nie widziałem. Stacja Krecik w Bulkowie. No jest tak wyposażona, że to jest przegięcie pały. <clears throat> Dużo alkoholi z górnej półki, zabawki, no dosłownie wszystko można tu kupić. I jeszcze piękny zapach, jaki jest na stacji. To jest po prostu magia. Także polecam zajrzeć, jak ktoś będzie w okolicy. Stacja Krecik w Bulkowie. No i zaraz będzie drugi zbiornik. Jak ziemia lekka, to naprawdę jest już dobrze zbierać. Zobaczcie sobie. Wczoraj uprawione agregatem. No i koniecznie trzeba uprawiać, bo to jednak jest duża różnica, jak jest uprawione. Te kamienie fajnie wskakują. Nie ma co się oszukiwać. Jest dużo lepiej. Zobaczcie, jak ładnie, dokładnie zbiera maszyna teraz po modyfikacjach. Może wam pokażę, bo tutaj akurat było ujechane przyczepą. Ale tu jest taki elegancko, fajniutko, czyściutko. Tak jak ma być. No i generalnie co? Sprzedaliśmy dwie maszyny stare, kupiliśmy jedną nową. No i teraz ma dokładnie poniżej 3 metrów, chyba 2,96 jak mierzyliśmy na tych pełnych zębach, bo to zęby najdalej wystają. Wiadomo, że jak się będzie ścierać z czasem, to ta szerokość będzie malała. No i też pewnie w poprzednich maszynach było podobnie. Jak się zęby starły, to i szerokość się mieściła poniżej 3, bo tam troszkę tylko ponad 3 wystawało. No, sprzęgło gdzieś na przednim rotorze. Musimy zajrzeć do skrzynek, bo coś tam hałasuje strasznie. No to ze spokojem zaraz to zrobimy. Chwilę przerwy. Tutaj akurat na tym cypelku małym przejedzie ostatni kawałek, bo to taki był trochę rozszerzenie pola jakby. No i będziemy patrzeć. Także premierowe zbieranie, premierowy odcinek, można powiedzieć, że uruchomienie maszyny mamy. No i Valtry w sumie też uruchomienie, pierwsza praca polowa. Pierwsza praca polowa Valtry. No mówię, jeszcze trochę rzeczy w maszynie muszą nam dowieść, między innymi kamery też nie ma na zbiorniku, a miała być.
Ale no cóż, sezon się rozpoczął, musieliśmy zacząć zbierać. I nie patrzeć na to, czy jest coś, czy nie ma, bo starych maszyn już nie mamy. Więc trzeba było brać, co jest po prostu. No i przekaźniki, myślę, że te nowe przekaźniki mogą być lepsze, bo mają też większą wielkość krzyżaka. I też inną rurę mają, mocniejszą, więc zobaczymy. Drugi zbiornik. No i ktoś ma takie opony, Bridgestony w Valtrze, żeby powiedział, na jakim ciśnieniu pracuje. No nam się wydaje, że teraz jest ok, jak jest, bo jak była na pusto, to wyglądały jak takie mocno napompowane, ale teraz jak dostała obciążenie na tył, to wygląda to normalnie. Farba na zębach schodzi. Już przekręcam, tylko dogram film. No i znaleźliśmy przyczynę tych dźwięków. Niestety zęby krańcowe tutaj tarły o podłogę. Na tym tutaj kole i ostatni ząb. Dlatego wszystko skracamy tam po ile? Po pół centa gdzieś mniej więcej. Wszystkie te zęby. Żeby to nie tarło, bo zaraz porobi dziury w podłodze. A tego byśmy nie chcieli. Co kręcimy?
Kto by kurwa chciał?
No, dokładnie. I obracamy sobie łyżką tutaj przekaźniki. No i po dostrojeniu maszyny na razie jest ok, wszystko. Poskracaliśmy tych trochę zębów przy podłodze. Już nic tam nie zawadza. Także jest gitarka. Naprawdę jestem mega zadowolony z tej jakości zbioru, jaka jest. Bo zobaczcie, jak jest czyściutko, elegancko.
To jest najważniejsze. To jest najważniejsze w tym temacie, żeby ta jakość była jak najwyższa zbioru, bo z awariami sobie chyba jakoś tam poradzimy. No i jeszcze jeden przejazd tutaj został i koniec. Bęben petarda. No tak odsiewa ładnie ziemię. Jednak tych oczek jest dużo, no i naprawdę no nic nie leci do zbiornika. Same kamienie i ewentualnie jakieś tam resztki pożniwne, jak się trafiają jakieś większe. To też na mega duży plus. Ale obawiam się o hydraulikę trochę, bo jest nowy rozdzielacz testowany. Firma Agro Hitos chyba, czy jakoś tak. No wcześniej był ten Danfoss, no u nas się nic nie działo z tym Danfossem. Te maszyny wszystkie, które przerobiliśmy na tym Danfossie, no to naprawdę jedna tylko kopułka, co strzeliła nam. I to jakoś tam to było w zeszłym roku dokładnie. No ale to też kopułkę się zamówiło tam za 250 zł i chodziło to dalej do końca. Także z tego Danfossa byliśmy mega zadowoleni, żadnych problemów nam nie sprawiał. No a zobaczymy, co będzie z tym Agrohitosem. Bo to też trochę inny system jest tam sterowania. No ale bądźmy dobrej myśli, że będzie dobrze oczywiście. Także pierwszy vlog ze zbierania. Pierwsze zbieranie. No chłopaki odwożą tą dużą przyczepą z 60 i 60 daje radę z napędem oczywiście, bo bez napędu byłoby ciężko. Dwa zbiorniki im sypnęliśmy, no to pojechała. Zbiornik jest trochę większy, więc nie wiem ile. W poprzedniej maszynie tam było około 3,5 tony. Myślę, że tutaj może być 4,5 albo nawet 5, bo naprawdę dużo więcej tych kamieni jest. Też może gdzieś przeważymy, jak będziemy jakiegoś gospodarza z wagą. Przeważymy ze dwie przyczepy, to będzie wiadomo od razu, ile jest w zbiorniku. No, radio gra elegancko. No i co, no mówię, trzeba uprawiać pola przed zbieraniem, bo naprawdę jest duża różnica na plus. Musi to być uprawiane. Ta orka zimowa. Tutaj jeszcze był dany obornik. Także fajnie ten obornik tutaj wymieszamy. Zobaczcie, nic nie wyciąga obornika. Jakby ktoś miał jakieś wątpliwości, najlepiej sobie jeszcze sypnąć nawóz, to też wymieszamy z ziemią. No i wiadomo, nawigacja. Także jest prosta jak od linijki. I zawsze wyjdzie na koniec tyle, ile trzeba. 5 chyba 35 albo 5,40 jest ustawione, bo szerokość robocza maszyny to 5,5 metra. No ale wiadomo, jakiś ten zakładzik mały musi być.
Więc tak sobie zbieramy. Co? W pierwszym filmie chyba wszystko. Tak sporo ponagrywałem. Jeszcze puszczę drona. To może wam do następnego filmu coś zmontuję, ale z tym dronem to będzie dużo zabawy. Bo to już trzeba dużo to składać, muzyczkę jakąś znaleźć. Także nie wiem, jak to będzie nagrywanie, ale trochę na pewno ponagrywam.